Ja poczekam, aż twoja będzie taka duża. Dobra. Nałóż na łyżeczkę ładnie. Tu. Daj ręka łyżeczkę, daj. I do buzi, am? Do buzi, do buzi, do buzi. Prosiłam. Teraz rączką sobie pomożesz, tak? Jedz. Kluski ci boki.
Lena, jakie dobre jest jedzonko? Pokaż, jakie mamusia dobre jedzonko robi. Na brzuszek, na brzuszku. Jakie dobre? Takie dobre. <laughs> Super. Takie dobre. A jaka będziesz duża, jak będziesz jeść jedzonko?
Pierwszy raz bym zrobiła. Do góry ręce?
No, jaka będziesz duża? Taka duża.
Taka duża! Teraz myszkę ci podam. O Boże, Lena. Trzymaj, bo mama musi zaraz jechać po inną. A? Daj łyżkę. Um. To mam wrażenie, że to zaraz zrobi. Lena. Co?
A pokażesz jeszcze raz na brzuszek, jaki jest dobry? Jakie dobre jedzonko jest?
Na brzuszek.
Na brzusz, takie dobre.
Brzuszek. Na brzuszek.
Nie, że boli, boli głowa.
O tak.
Takie dobre. A jaka będziesz duża?
Jaka duża urośniesz?
I rączki do góry.
Jak rączki do góry? Jaka duża? Taka duża.
Taka duża.
Skoczyłeś makaron.
I teraz brawo.
A brawo dla Lenki?
Brawo.
No teraz kluski będzie sprzątać. Brawo dla Lenki. Kluska! No tak, znów do miseczki. Daj mamusi. Lena.
Co jest?
Chyba czuję kupę.
Zrób Lena papa.
Da.